Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Ciao a tutti.
Podoba Wam się moja chusteczka, tak? Wiecie co, mam długie włosy, więc nie chcę, żeby mi spadały gdzieś i dlatego mam tą chustkę. A jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś w kuchni włoskiej. Mangiare po włosku znaczy jeść. I dzisiaj będę robić wspaniałe ciasteczka jogurtowe z czekoladą w roli głównej. I jakie będą nam składniki potrzebne? Słuchajcie, będzie nam potrzebne dwa duże jajka, czekolada gorzka, jedna czekolada gorzka to jest 90 gram, 50 gram oleju rzepakowego, 50 gram jogurtu naturalnego, 100 gram cukru pudru, szczypta soli, kilka kropel aromatu waniliowego, 300 gram mąki tortowej i 8 gram proszku do pieczenia. Ok, zabieramy się do pracy. A jeszcze nie. I jeszcze jedno. Cukier puder, żeby obtoczyć nasze ciastka i mąka do posypania. No to się zabieram do pracy. Tutaj kładę ciasteczka, oprószam w cukrze pudrze, będę piekła w piekarniku nagrzanym na 180 stopni przez 20 minut na środkowej półce. I zobaczcie, tak wyglądają moje wspaniałe ciasteczka jogurtowe z czekoladą. Dobre, zobaczcie, jak wygląda.
Jakie dobre.
Poczekajcie, ja wam powiem, już idę do was.
Molto buone.
Ale są bardzo fajne do kawusi. Ale fajne takie. Pyszne. Z tą czekoladą.
Molto buone.
Ale fajniutkie.
Buonissime.
Wiecie, ile mi wyszło? Poczekajcie, napiję się. Momento.
Wyszło mi 13 takich ładnych ciasteczek jogurtowych. Możecie zrobić mniejsze też, ale ja zrobiłam takie duże bomby. To jak ktoś zje do kawy jedno, to już jest super. No 13 to jest takie mniejsze. Ale zobaczcie, jak fajnie się podpiekły i ten cukier puder. Kochani, róbcie subskrypcję na moim kanale. Alessandro invita la gente per fare iscrizioni.
Sono buonissimi, fateli e fate l'iscrizione al canale di mia moglie.
No i zostawcie lajka, komentujcie i zaglądajcie na inne strony.
Like.
A propos, mam już nową grupę kulinarną na Facebooku. Kuchnia włoska kreska Mangiare u Ewki. Zaglądajcie, zapisujcie się, pokazujcie swoje wypieki. Zapraszam Was na moją właśnie grupę kulinarną. I co powiem? Ciao a tutti!
Ciao a tutti!